W związku ze zbliżającym się Dniem Wszystkich Świętych w rejonie cmentarza Rawickiego jak co roku nastąpi zmiana organizacji ruchu. Ta zmiana podyktowana jest tym, aby ruch odbywał się płynnie i żeby bezpieczeństwo, w szczególności pieszych, było większe. Meteorolodzy zapowiadają, że najbliższe dni w okresie Święta Zmarłych mają być słoneczne i ciepłe, dlatego zachęcamy Państwa, abyście na cmentarz udali się spacerkiem. Przede wszystkim będzie to na pewno dla zdrowia, ale niewątpliwie poprawi też to ruch w rejonie cmentarzy. Przedstawmy zatem, jak będzie wyglądała zmiana w organizacji ruchu. W ulicy Żwirowej od skrzyżowania z ulicą Spokojną do skrzyżowania z ulicą Rybleskiej-Cichońskiej zostanie wprowadzony ruch jednokierunkowy oraz zakaz zatrzymywania się po jednej stronie jezdni. Na ulicy tej zostanie wprowadzony zakaz zatrzymywania się poprzez znak B trzydzieści sześć. Ulicą Spokojną, która przechodzi w ulicę Winiary, będzie odbywał się ruch w jednym kierunku, umożliwiając parkowanie pojazdów po jednej stronie jezdni. W tym celu zostanie zasłonięty istniejący znak strefa zamieszkania. Jeśli chodzi o miejsca parkingowe, to będą one znajdowały się na ulicy Żwirowej, na ulicy Szczanieckich, na ulicy Podmiejskiej. Zaparkować będzie można również na placu przy Urzędzie Miejskim, placu przy Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych oraz przy krytej pływalni O S I R. Zmiany w organizacji ruchu, jakie będą przy cmentarzu w Sarnowie, to na ulicy Nowowiejskiego zostanie wprowadzony ruch jednokierunkowy od skrzyżowania z ulicą Księdza Spychalskiego do skrzyżowania z ulicą Siedemsetlecia, ruch w kierunku cmentarza. Zmiany, które przedstawiłam w rejonie cmentarza Rawickiego, będą one obowiązywały od trzydziestego pierwszego października od godziny ósmej rano do drugiego listopada do godziny ósmej rano, natomiast przy cmentarzu w Sarnowie od trzydziestego pierwszego października, ale od godziny osiemnastej do drugiego listopada do godziny ósmej rano. Przypominamy również Państwu, że od dwudziestego ósmego października do drugiego listopada będą trwały działania związane z bezpieczeństwem w ruchu drogowym. Będzie wzmożona liczba funkcjonariuszy na drogach, dlatego apelujemy o przestrzeganie przepisów w ruchu.